Witam Was, z tej strony Bartek. Dzisiaj zapraszam na recenzję nowej Nokii 3310. I na sam początek zaczynamy standardowo od wykonania urządzenia. Tutaj generalnie nie ma zdziwienia, ponieważ dookoła z każdej strony mamy do czynienia z plastikiem. Oczywiście jest to normalny materiał, który został użyty do wykonania telefonu komórkowego. Tutaj raczej nie ma co się spodziewać aluminium bądź innych tego typu materiałów. Na rynku będą dostępne trzy wersje kolorystyczne, natomiast tutaj jest pewna taka różnica, ponieważ wersja testowa, jaką otrzymałem, czyli wersja granatowa, jest wykonana z takiego matowego, szorstkiego tworzywa sztucznego. Natomiast dwie inne wersje kolorystyczne, czyli wersja żółta, a także wersja czerwona, będą już wykonane z takiego świecącego plastiku, tak więc tą kwestię na pewno miejcie na uwadze. Jeśli chodzi o takie moje przemyślenia, to odnoszę wrażenie, że nowa Nokia 3310 raczej nie będzie równie solidna co pierwsza generacja tego telefonu. Natomiast wydaje mi się, że nowa generacja na rok 2017 bez problemu przetrwa większe upadki. Przednia część nowej Nokii 3310 tak naprawdę najbardziej przypomina mi pierwszą wersję tego telefonu. Głównie za sprawą wyglądu przycisków numerycznych, ponieważ one wyglądają naprawdę bardzo podobnie, jak to było w pierwszej wersji tego urządzenia. Również składa się na to na pewno granatowy kolor obudowy, a także ta biała obwoluta dookoła wyświetlacza. Sama klawiatura jest podświetlana, wszystkie przyciski są tutaj podświetlane, jeśli chodzi o przyciski numeryczne, również przycisk potwierdzenia połączenia albo kończenia połączenia, który również pełni funkcję przycisku power, są również te przyciski podświetlane. Podświetlany nie jest natomiast ten joystick, który swoją drogą jak dla mnie jest troszeczkę za mały i niestety w niektórych sytuacjach omyłkowo wciskałem nie ten przycisk, który chciałem. Natomiast mamy również dwa przyciski funkcyjne po lewej, a także po prawej stronie. One mają taką wypukłą kropkę, tak więc również jesteśmy je w stanie naprawdę bardzo łatwo wyczuć. Jeśli chodzi o komfort prowadzenia rozmów głosowych, tutaj tak naprawdę nie ma większych problemów. Jest to najzwyklejszy telefon komórkowy, tak więc on przede wszystkim służy do dzwonienia i rzeczywiście jeśli chodzi o tego typu zastosowanie, mianowicie wysyłanie wiadomości tekstowych, SMS, a także dzwonienie, telefonowanie, naprawdę z tą kwestią nie ma tutaj najmniejszego problemu. Tylną klapkę oczywiście możemy w tym wypadku bez najmniejszego problemu ściągnąć, natomiast tutaj na pewno warto zaznaczyć to, że wszystkie zatrzaski naprawdę tą klapkę bardzo pewnie trzymają w obudowie i tak naprawdę tutaj nic nie trzeszczy nawet przy próbach wyginania obudowy tego urządzenia. Pod spodem mamy oczywiście baterię, którą możemy wyciągnąć, natomiast ona również bardzo pewnie siedzi w obudowie, na tyle pewnie, że musimy użyć dwóch palców, aby tutaj z dwóch stron Baterię podważyć i dopiero ją wyciągnąć. Warto również zaznaczyć, że jest to telefon Dual SIM. Możemy tutaj włożyć dwie karty micro SIM, które będą działać w trybie Dual Standby przy sieci 2G. Jeśli chodzi również o rozszerzenie pamięci, ponieważ na start dostajemy tylko 16 megabajtów, nie gigabajtów, tylko megabajtów. Również pamięć możemy sobie rozszerzyć o kartę microSD do pojemności 32 GB. Przechodzimy do ekranu w Nokii 3310. Na pokładzie tego telefonu znajdujemy ekran 2,4 cala. Mamy tutaj również rozdzielczość niewielką, ponieważ 240 na 320 pikseli, co daje nam zagęszczenie na poziomie 167 pikseli na cal, tak więc generalnie ekran nie jest super ostry. Widzimy tutaj, że to wszystko jest takie poszarpane, nie do końca ostre i bez problemu zobaczymy jakieś tam pojedyncze piksele, tak więc o tym na pewno warto wspomnieć. Technologia wykonania wyświetlacza jest to TFT, tak więc mamy całkiem w porządku kolorki, tutaj większych zastrzeżeń nie mam, jak na telefon komórkowy jest naprawdę dość w porządku. Natomiast zauważyłem pewne problemy z kątami widzenia. Kiedy spojrzymy na telefon z tego typu pozycji, pod takim kątem na wyświetlacz tego telefonu, to zobaczymy tak naprawdę wszystko, nie będzie większego załamania barw. Natomiast kiedy spojrzymy na telefon z lewej bądź z prawej strony, niestety załamanie tego plastikowego elementu chroniącego wyświetlacz powoduje to, że niestety przestajemy widzieć cokolwiek na wyświetlaczu, tak więc tutaj na pewno tego typu wadę zauważyłem. Jeśli chodzi o baterię, w nowej Nokii 3310 znajdujemy ogniwo 1200 mAh. Oczywiście za sprawą tego, że jest to telefon komórkowy, jest to naprawdę bardzo dobra pojemność baterii, ponieważ tak naprawdę podczas półtora tygodnia testów ładowałem ten telefon raz i nie był rozładowany do zera, tylko mniej więcej do poziomu 25%, tak więc naprawdę jest to świetny, świetny wynik. Oczywiście tutaj już nie będę jakoś mocno wspominał o tym, że w stanie czuwania to urządzenie naprawdę wytrzyma dość długo. Tutaj producent chwali się tym, że będzie to, z tego co pamiętam, około ponad 20 dni w stanie czuwania, tak więc to jest naprawdę świetny, świetny wynik. Tak więc jeśli chodzi o baterię, jest naprawdę świetnie. Nawet jeśli ustawimy maksymalną jasność, podświetlenie klawiatury, nadal ta bateria wytrzyma kilka dni bez najmniejszego problemu. Natomiast zauważyłem pewną taką wadę, generalnie nie każdego ona musi denerwować, natomiast przysporzyła mi pewnych wspomnień na temat dawnych telefonów komórkowych. Mianowicie to, że kiedy wyciągniemy baterię z tego urządzenia, niestety resetuje nam się aktualna godzina. Jako że Nokia 3310 jest to telefon komórkowy, to tak naprawdę do sprawnego działania tego telefonu w zupełności wystarczają 16 MB pamięci RAM. Ogólnie ujmując, telefon działa naprawdę bardzo szybko, nie ma tutaj żadnych zbędnych animacji systemowych, wszystko działa naprawdę bardzo płynnie, bardzo, bardzo sprawnie. Również na co warto zwrócić uwagę, to to, że sam interfejs użytkownika jest bardzo przejrzysty, mamy dużą czcionkę, wszystko doskonale widać i każdy powinien sobie poradzić z obsługą tego telefonu. Jeśli chodzi o ekran startowy, znajdujemy tutaj na pewno aktualną godzinę, aktualną datę, informacje o kartach SIM. Mamy również informacje o aktywnym profilu dźwięku, a także o naładowaniu baterii. Z ciekawszych opcji to na pewno to, że mamy również możliwość szybkiego przejścia z ekranu domowego do aplikacji aparatu. Jeśli chodzi o ciekawe aplikacje, na pewno warto zwrócić uwagę na to, że mamy preinstalowanego Snake'a, czyli klasyczną grę, którą znamy ze wszystkich Nokii i tutaj naprawdę można w tą grę na dobrą sprawę grać godzinami, ponieważ naprawdę, naprawdę wciąga. Mamy również zestaw bardzo podstawowych aplikacji jak notatnik chociażby, konwerter, kalkulator, kalendarz. Nie zabrakło również radia FM. Mamy również kilka preinstalowanych aplikacji, które korzystają z internetu, m.in. przeglądarkę internetową Opera. Mamy również sklep z aplikacjami od Opery, a także mamy aplikację pogody. Natomiast wszystkie te aplikacje internetowe działają poprzez sieć 2G, tak więc jeśli chodzi o przeglądarkę internetową, te strony niestety wczytują się bardzo, bardzo długo. Nową Nokię 3310 wyposażono w aparat 2 megapiksele, którego wspomaga dioda LED. Niestety nie mamy tutaj żadnego aparatu przedniego. Jeśli chodzi o jakość zdjęć, jest słabo. Jest to naprawdę bardzo, bardzo słaby aparat. Dużo szumów, dużo ziarnistości na tych fotkach, brak jakiejkolwiek szczegółowości. Zdjęcia w nocy to lepiej w ogóle przemilczeć ten temat. Po prostu jest to naprawdę bardzo zły aparat. Sama aplikacja aparatu umożliwia nam oczywiście tutaj powiększenie sobie fotki, ale w ten sposób oczywiście tylko pogorszymy już i tak złą jakość zdjęcia. Mamy również kilka ustawień, możemy przejść do trybu nagrywania filmów, możemy włączyć bądź wyłączyć lampę błyskową. Możemy ustawić jasność fotki, możemy także ustawić efekt obrazu, jeśli chodzi o nasze zdjęcia, czyli popularne filtry. Tutaj kilka tych filtrów jest dostępnych, jeśli chodzi o nasze fotki. Na pokładzie znajdujemy także samowyzwalacz, jeśli chodzi o takie ciekawsze funkcje, to jest po prostu na tyle. Warto również wspomnieć o tym, że aplikacja pokazuje nam, ile możemy zdjęć wykonać, natomiast w pamięci telefonu możemy, z tego co zauważyłem, zapisać maksymalnie 6 zdjęć. To jest na tyle, jeśli chodzi o recenzję nowej Nokii 3310 na rok 2017. Ogólnie podsumowując, ten telefon sprawdza się naprawdę świetnie do podstawowych zadań, czyli wysyłanie SMS-ów, a także dzwonienie. I jeśli ktoś potrzebuje urządzenia Dual SIM, które będzie zwykłym telefonem komórkowym, jest to naprawdę dobra propozycja.
Nie, jednak nie jest to dobra propozycja. Tak naprawdę cena zabija ten bardzo zwykły, przyzwoity telefon komórkowy. 270 zł za telefon komórkowy Dual SIM. Naprawdę to jest totalnie za wysoka cena, totalnie niezrozumiała cena dla mnie jak za zwykły telefon komórkowy. Ten telefon byłby spoko za 90 zł, maksymalnie 100, ale nie za prawie 300, gdzie za te pieniądze możemy otrzymać naprawdę słaby, ale jednak smartfon, więc ogólnie podsumowując, cena zabija naprawdę dość ciekawy, zwykły telefon komórkowy. Dzięki za obejrzenie tej recenzji. Jeśli ta recenzja Wam się spodobała, zostawcie koniecznie łapkę w górze. Natomiast ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.